Witajcie, powoli przychodzi czas na sprzedaż dżownic, więc postanowiłem Wam nagrać krótki taki filmik instruktażowy, co zrobić, jak kupicie sobie jakąś partię dżownic ode mnie czy od kogoś innego, tak żeby to jak najlepiej grało. No więc co, zacznijmy. Trzeba mieć jakiś pojemnik, tak? Mniejszy, większy, zależy jaki, ile tam tych dżownic sobie kupicie. Im mniej kupicie, tym taki no lepszy będzie mniejszy, żeby wiadomo, na początku gdzieś to ładnie sobie przechowywać, dużo miejsca nie zajmowało i tak dalej, bo niepotrzebny jakiś duży. Ale to mówię, musicie już sobie sami zdecydować, ile tych dżownic po prostu kupicie. Też musicie przygotować się z jedzeniem. Czyli załóżmy, jeżeli wiecie, że idą do Was dżownice, no to co, robicie sobie jakieś placuszki ziemniaczane, coś, zbieracie te obierki. Jak macie możliwość, to nawet dobrze jest je wsadzić sobie do zamrażarki, przemrozić. Wtedy jeszcze lepiej się, szybciej się będą tak rozkładać, jakby rozpuszczać. Dla dżownic będą szybciej dostępne. Też możecie się zaopatrzyć w dwie tam trzy skórki po tych bananów, bo to też bardzo lubią, je przyciąga. A to jest też bardzo ważna rzecz. I musicie też sobie jakiś zapewnić suchy wy-, wy-, wypełniacz, tak? Po to, żeby aby właśnie tym dżownicom zapewnić tą objętość. Tak jak Wam mówiłem wcześniej, że one tam szukają nowego domku, jak im się tam już zagęszczenie takie zrobi, że się o siebie ocierają, już im brakuje tej przestrzeni. Więc o tym też musicie pamiętać, jakiś suchy wypełniacz. Co to może być suchy wypełniacz? To jakiś może być trawa su-, sucha, teraz na przykład trawniki grabicie czy coś i macie tą suchą trawę, to to może być za, robić za suchy wypełniacz, jakieś liście. Czy jak macie na przykład, yy, kompostownik, to sobie z kompostownika troszkę wrzucić, tak? A w ogóle wracając do kompostownika, no to jeżeli nie chcecie trzymać w pojemnikach, bo to jest instruktaż, jeżeli chcecie trzymać w pojemnikach dżownice, bo chcecie je wybierać na coś, po coś. Ale jeżeli nie będziecie ich wybierać, tylko chcecie trzymać w, w kompostowniku, no to nic nie musicie robić, tak? Wrzucacie je do kompostownika i one sobie tam siedzą, funkcjonują. Aby wiadomo, dorzucacie wszystko, co tam wam zbędne, jakieś resztki. No, a wracając jeszcze do pojemnika, no to jak chcecie w pojemniku trzymać, to musicie pamiętać o właśnie odpływie. Musicie zrobić sobie w tym pojemniku jakiś odpływ, to raz, a dwa, musi być w tym pojemniku jakiś prześwit. Na przykład tutaj jest ok, tak, no bo tu mam dzióbka wystawionego sobie ścieka, ale na przykład tutaj, jak tą beczkę przeciąłem, no to widzicie, od spodu jest zrobiona dziurka i sobie tu wszystko kapie. I musi być prześwit przez to, że te, by te dżownice nie przechodziły, tak? Bo jak będzie ciemno, kiedyś trzymałem na przykład w wiaderkach i miałem po prostu mniejsze wiaderko i większe wiaderko. Jedno w drugie mi wchodziło, elegancko tam też na spodzie była różnica, że tam spokojnie te dwie trzy litry tego biohumusu się zbierało.
Ale problem był taki, że właśnie jak coś im nie spasowało, albo miały mało jedzenia, albo coś, zaczęły, czy po prostu szukały nowego miejsca, to zaczęły migrować, no i wpadały mi do tego biohumusu, no i tam się topiły, jak na przykład pojechałem w trasę, nie było mnie dwa tygodnie, tak, no to już nie wytrzymały tyle i się topiły. I potem zacząłem właśnie robić takie coś, żeby mi po prostu nie uciekały. I tak, no bo musicie też wziąć pod uwagę to, że dla takiej dżownicy to jest bardzo duży stres, no bo tak, zaczynamy od czego? Od wybierania, przewracamy ten pojemnik, to ta dżownica sobie myśli co? No kret mnie zaatakował, tak zaraz mnie zje. No więc jakoś u-, u-, udaje jej się uchodzić życiem, my wrzucamy ją w ten pojemnik, tak? No jedzie do paczkomatu, siedzi w paczkomacie, ucieszona tam, że przeżyła, no ale jest też ich duże zagęszczenie. Potem tak w samochodzie, transport, nie transport, znowu sobie myśli, że jakiś kret się chce do niej dobrać i tak dalej, i tak dalej. I to jest przez dłuższy czas. Ona żyje cały czas w stresie. Potem przyjeżdża do was, wrzucacie to sobie do pojemnika, no to ona co ma pierwsze w głowie? No uspieprzać jak najdalej, tak, bo zaraz znowu mnie dopadnie ten kret. Ale jak jej nawalicie jedzonka, przygotujecie ten pojemnik, to będzie wszystko ok. Może tak się zdarzyć, że jak wrzucicie do tego pojemnika, no to potem będą wam próbowały uciekać właśnie do tego pojemnika. I przez pierwszy dzień, tam dwa dni, jeżeli tam będzie kilka sztuk tego, to nic, to jest wszystko ok, to jest normalne, także te dwie, dwie tam trzy, cztery, pięć, no nawet dziś dziesięć sztuk próbuję gdzieś znaleźć nowego miejsca. I jak je wrzucicie z powrotem, no to one tam znowu po tym, po dniu, po dwóch to już przestaną uciekać, tak, tylko się zadomowią. Ale jak będzie taka sytuacja, że wrzucicie i tutaj wszystkie wam uciekną, no to już musicie szukać przyczyny, coś robicie nie tak, może za dużo wody podlewaliście, czy coś w tym stylu naliliście im. Coś poszło właśnie nie tak, czy jakiś pojemnik im nie pasuje z jakichś przyczyn. Musicie się zastanowić, co może być nie tak. Bo tam parę sztuk, to jak mówię, to nie ma problemu. I tak, to by było na tyle. Jeszcze wam tu pokażę, jak to sobie fajnie funkcjonuje. Zobaczcie. O. Tutaj cały czas mają pestki, tak jak oglądaliście gnojówkę z pokrzyw, jak ro-, znaczy pokrzyw wróci, z dyń zrobiłem, to te pestki powybierałem i zobaczcie, jak one tu czyszczą. Kluseczki takie. To jeszcze tam kilka, ze dwa wiaderka tu jest wrzucone, tak słabo trochę już przykryłem, nie miałem czym. Też te dynie mam poprzykrywane. Zobaczcie. Tak plumka słychać wszystko, tak chodzą, migrują. No dobra, jakbyście mieli jeszcze jakieś pytania, to piszcie w komentarzu, będę odpowiadał. Cześć.